U S A ma plan na apokalipsę zombie. Nazywa się CONOP osiem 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 osiem. To realny dokument stworzony przez Dowództwo Strategiczne jako ćwiczenie planistyczne. Oficjalnie fikcja. W praktyce test reakcji na kryzys absolutny. Zombie wybrano, bo to neutralny politycznie, a ekstremalnie operacyjnie scenariusz. Plan klasyfikuje zagrożenia: patogenne, pasożytnicze, radiacyjne, a nawet roślinne. Każdy typ wymaga innej odpowiedzi. Rdzeń planu: ochrona ludności, utrzymanie infrastruktury i ciągłości dowodzenia. Operacyjnie szybka identyfikacja wektora, kordonowanie, kontrola ruchu, kwarantanny i, jeśli trzeba, działania kinetyczne z jasnymi zasadami użycia siły. Logistyka stawia na paliwa, energię, wodę, łączność, leki i redundancję dostaw. Ważna jest też informacja, spójne komunikaty, tłumienie paniki, jednolity przekaz. Są procedury ewakuacji, zabezpieczenie ośrodków badawczych oraz protokoły dekontaminacji. Ten plan to matryca do nałożenia na pandemię, skażenie czy chaos publiczny. Analiza ryzyka, jasne role, progi decyzji i ćwiczenie współdziałania. W kryzysie nie ma miejsca na improwizację. Są procedury i czas, zawsze za krótki. Dlatego plan powstaje wcześniej. Gdy przychodzi nieprzewidywalne, wykonujesz kolejne kroki, punkt po punkcie. Subskrybuj po więcej ciekawostek.